Co skłoniło pana, by sięgnąć po tekst Jacka Chmielnika i dlaczego właśnie tym spektaklem Groteska otwiera sezon teatralny?
Dlatego, że ten tekst jest tekstem między innymi roztrząsającym przydatność kultury, sztuki, w tym teatru, przydatność w naszym codziennym życiu. W związku z tym, że toczą się bardzo od jakiegoś czasu w związku z kryzysem finansowym burzliwe dyskusje na temat tego, czy należy finansować kulturę i sztukę i w jakim zakresie, czy ona powinna być wolnorynkowa i w ogóle sama sobie dawać radę, czy też w związku z tym, że stanowi istotny, niematerialny, bardzo ważny sposób organizowania nas, ludzi jako zbiorowości, powinna być szczególnie chroniona, czy powinna być pod szczególną opieką. Te dyskusje się stają coraz bardziej zajadłe, powiedziałbym. I w jakimś sensie ten tekst o tym opowiada. To znaczy opowiada o tym, czym tak naprawdę jest w naszym życiu coś tak anachronicznego, jak niektórzy uważają, jak kultura. Nie tylko jako wytwory sztuki, ale kultura jako zbiór wskazań cywilizacyjnych. I wydało mi się, że na początek sezonu warto zabrać głos w tej debacie przy pomocy przedstawienia teatralnego. Tym bardziej, że te wszystkie poważne rzeczy, bo to są niezwykle poważne rzeczy, są opowiedziane w bardzo lekkiej, przewrotnej formie. Sztuka dzieje się w teatrze. Teatr z natury swej rzeczy jest nieprzewidywalny, zaskakujący i szalony. I ta sztuka właśnie taka jest. Tonacji pół żartem, pół serio, przy pomocy całej masy niezwykle zaskakujących zwrotów akcji, opowiada o bardzo ważnych sprawach i myślę, że taką mam nadzieję, że to jest potrzebne widowni taki zestaw jakości, a teatrowi dobrze zrobi opowiedzenie i przygotowanie takiej sztuki, takiego przedstawienia.
Teatr mówi prawdę nawet kiedy kłamie. Jaką prawdę chciałby pan, aby widzowie zabrali ze sobą po obejrzeniu tego spektaklu?
Taką prawdę, że konwencja sztuki, konwencja teatralna jest w tej chwili dla nas, ludzi na początku XX wieku, tak naprawdę prawdą. Niezależnie od tego, co myślimy sobie o kłamstwach konwencji, jest naszą rzeczywistością. Tak jak powietrze, którym oddychamy, tak środowisko, przestrzeń kulturowa jest naszym środowiskiem, w którym żyjemy i z którego nie bardzo możemy wyskoczyć. A jeśli wyskakujemy, to dzieją się rzeczy nieprzewidywalne, żeby nie powiedzieć straszne.
Sztuka, która bazuje na interakcji publiczności i grających aktorów, wymaga dużego doświadczenia scenicznego, a pan postawił na młodych aktorów. Dlaczego?
Postawiłem na młodych z tego powodu, że w naszym zespole większość to młodzi ludzie. To jest taki powód, powiedziałbym, prozaiczny i Znowu żartobliwy. Ja uważam, że koledzy, którzy wcielają się w rolę, mimo młodego wieku są doświadczonymi aktorami. Poza tym sztuka w ogóle, w moim przekonaniu, jeszcze taka, która chce być ważna, czyli zabierać głos w ważnych sprawach, to jest domena ludzi młodych. Chciałbym, żeby to właśnie młodzi ludzie zabierali głos w tej debacie i dyskusji, o której mówiłem wcześniej. A poza tym tak naprawdę wszyscy ludzie teatru wiemy, że 85% sukcesu w teatrze, przy sztukach dramatycznych zwłaszcza, to jest dobra obsada. I my tę obsadę w teatrze mamy. To jest także jeden z ważnych powodów, dla których zdecydowałem się przenieść na scenę romanse Jacka Chmielnika.
Przewrotna i zaskakująca forma spektaklu ma według pana zachęcić widza do częstszego bywania w teatrze, czy raczej wzbudzić w nim refleksję?
Zawsze teatrowi, reżyserom towarzyszy ta myśl, żeby przyszli widzowie i żeby ich było jak najwięcej, bo teatr to jest takie dziwne urządzenie, że jak nie ma jednej strony, to się nie może odbyć <laughs> tak naprawdę. Znaczy, jak nie ma widowni, to nie ma teatru. Teatr nie istnieje bez widowni, jest tu i teraz, koniec, kropka. Więc oczywiście chcemy, żeby do nas waliły tłumy, ale wybraliśmy tę sztukę także dlatego, żeby ona zostawiła w widzach jakieś ziarno skłaniające do myślenia o ważnych dla nas wszystkich rzeczach. I w gruncie rzeczy w tym wypadku nie odbiegam ja ani my w teatrze od standardowych naszych chęci, czy marzeń, czy pragnień, żeby zainteresować widza i przekazać mu, zwłaszcza w dzisiejszym szalonym świecie, kiedy problem wartości, sensów gdzieś zaczyna się ulatniać, żeby przekazać właśnie widzowi poprzez teatr jakieś sensy, jakieś myśli, które, mamy taką nadzieję, będą także pomocne w życiu codziennym, czyli potrafią w jakimś sensie pomóc rozstrzygać wątpliwości lub znaleźć argumenty, które pozwolą widzom potem w życiu prywatnym zabierać głos w oparciu o dyskusję, która odbyła się w naszym teatrze z nimi.
Romanca obfituje w liczne zwroty akcji i na każdym kroku zaskakuje widza. Czy równie obfity i zaskakujący będzie ten sezon w Teatrze Groteska?
Tego nie wiemy. Z niepokojem czekamy na rozstrzygnięcia budżetowe. Wiemy, że sytuacja w mieście jest taka, jaka jest, nie najlepsza. Więc tak naprawdę liczymy, że te niespodzianki budżetowe nie okażą się dla nas przykrymi zaskoczeniami, a dzięki temu, że dla nas nie będą przykrymi zaskoczeniami, zaowocują także ciekawymi nowymi premierami, które przygotowujemy, ale o których nie chcę mówić, żeby nie zapeszyć. A jestem głęboko przekonany, że odczujecie radość z obcowania z teatrem, który mimo tego, że powstał w starożytnej Grecji już bardzo, bardzo dawno temu, to w dalszym ciągu jest żywy i może dostarczać wielu wzruszeń, a także radości.
Mam nadzieję, że wywiad zachęcił Państwa do obejrzenia spektaklu Romanca, którego premiera już jutro w Teatrze Groteska.